nie kontynuując współpracy z nowym sztabem. Wrócił do Polski i, jak się okazuje, na dobre. Po dymisji Michała Probierza i wielkiej rekonstrukcji w sztabie reprezentacji Polski, nazwisko Piszczka pojawiło się w medialnych spekulacjach jako potencjalny asystent Jerzego Brzęczka. Wydawało się to logiczne: doświadczenie, znajomość kadry, szacunek wśród piłkarzy. Ale Łukasz odmówił. Dlaczego? Oficjalnie nie podano powodów, ale wiele wskazuje na to, że była to decyzja głęboko przemyślana nie z lęku, lecz z wyboru. Piszczek postawił na coś, co ceni bardziej niż prestiż, stabilność, lokalność i prawdziwe zaangażowanie. W sezonie 2025-2026 zobaczymy go ponownie jako pierwszego trenera LKS Goczałkowice-Zdrój. Co więcej, wszystko wskazuje na to, że nadal będzie także wychodził na boisko jako zawodnik. Dla wielu może się to wydawać niepoważne, 40-letni były reprezentant Polski grający w trzeciej lidze? Ale w tym wyborze kryje się głęboki sens. Piszczek nigdy nie był typem medialnej gwiazdy. Zawsze wybierał drogę ciężkiej pracy i lojalności. Teraz pokazuje, że nawet po światowej karierze można wrócić do swoich i dalej dawać wartość nie dla poklasku, ale z potrzeby serca. Betclic 3 Liga to nie Bundesliga. Ale też nie jest to liga bez znaczenia. Dzięki takim ludziom jak Piszczek, poziom organizacyjny i medialny tych rozgrywek rośnie. Klub z Goczałkowic zyskał nie tylko trenera, ale też lidera, który potrafi inspirować, przyciągać sponsorów i rozwijać młodzież. Trudno wyobrazić sobie lepszy symbol powrotu do korzeni niż ta decyzja. Czy Piszczek jeszcze kiedyś wróci do wielkiego futbolu?